Cześć, tu Kamil z tej strony. Dzisiaj taki również krótki odcinek. Także nie przedłużając, otwieramy. Standardowo kupiłem te zestawy dla kart promocyjnych. Revavroom. Damy to tu i mamy koda z trójpaka. I od razu otworzymy Snorlaxa. Otwierałem te paczki w Paldei i tam nawet fajny drop mi jeden poleciał. Zobaczymy, czy będzie tutaj podobnie. Kod. Snorlax w wersji promo. I lecimy. No to dobra, po kolei. Revavroom. Kod. I zwykła energia. Zielona. Celem jest też uzbieranie zawsze podstawowego setu. Ja raczej zbieram pod complete set niż pod master seta, bo to za dużo szarpie portfel. Sunkern jako pierwszy reverse i Kadabra jako drugi. O, Kadabra jest ładny. I Okidoki, czyli Okidogi w wersji Holo. Pierwszy booster nie ma nic, lecimy z drugim od razu. Zobaczymy, czy cokolwiek poleci. Zauważyłem, że najbardziej opłaca się kupować booster boxy, bo tam widziałem, że jest pewne 12 dropów na całego booster boxa. Także tam mamy zawsze pewne, a kupując takie pojedyncze to różnie bywa. Także lepiej chyba zainwestować i kupić te większe boxy. Brute Bonnet jako Ancient w wersji Reverse, tylko takiej innej Reverse. I Feebas, właśnie o to mi chodzi, że to są dwa różne reversy. I Sinistcha w wersji Holo. Drugi booster i nie ma nic. Ostatni booster, a weźmy tak, bo jeszcze się zespoileruję, jakby coś było. Energia to zwykła. Możecie napisać w komentarzu, co robicie z tymi energiami, czy wyrzucacie do śmieci, czy raczej trzymacie. Ja to trzymam tylko cegłę, a tamte pozostałe to raczej wyrzucam, bo do niczego to nie jest mi potrzebne. Ariados, ładny art. Vulpix śpiący. I Illustration Rare, Infernape. Pięknie. I mamy dropa. Bardzo ładny art. Jedna z ładniejszych.
I jakiś ptaszek z ciężką do wymówienia nazwą wersji Holo. Czyli mamy ładnego dropa Infernape'a. Super. Czyli 1 na 3, czyli standardowo dalej 30%. Zwykła woda. I lecimy. Volbeat, Luxio, Goldeen. Goldeen na tle fajerwerków. Fine art. Tu są jakieś periny, nie periny. Helioliski, Sandshrew i Teal Mask Ogerpon w wersji Holo. Czyli tutaj nie ma nic. Lecimy z drugą paczką. I tak, druga paczuszka na pewno ma koda. Standardowo i energię, żeby sobie można było wytapetować pokój. Poliwhirl, Tangela, Iron Bundle, Festival i pierwszy Drakloak, Drakloak, drugi, proszę bardzo, double hit się trafił, Infernape. Alakazam, o właśnie o tym mówiłem. Jedna z lepszych kart podstawowych. No i drugi taki sam dropik. Czyli mamy póki co remis. Kod i energia. I lecimy. Varum, Volbeat, Luxio, Florges, Bellibolt, Hassel, Chansey jako pierwszy reverse i Darumaka jako drugi i Enamorus jako wersja Holo. Ogólnie remis, dwa te same dropy, także pojedynek został nierozstrzygnięty. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, cześć.